Mniej więcej rok temu o tej samej porze byliśmy obecni tu w kompleksie produkcyjnym Agri Polska w Aleksandrowie Kujawskim podczas uroczystego otwarcia zakładu produkcji nawozów dolistnych marki foliQ. I jesteśmy tu ponownie. Z nami pan Kamil Skrobiszewski, Agri Polska, który nas oprowadzi po zakładzie i pokaże, że fabryka tętni życiem, dzieje się tu dużo. Panie Kamilu, takie małe tournée,
Bardzo się cieszę z ponownej wizyty. Tak, rok temu widzieliśmy się na oficjalnym otwarciu, natomiast dzisiaj chcielibyśmy Państwu pokazać, jak fabryka tętni życiem, jak pracujemy nierzadko nawet na trzy zmiany. Także serdecznie zapraszam.
czyli produkcja od kuchni.
Produkcja od kuchni, proszę ubrać kamizelkę dla bezpieczeństwa i zasad B H P.
Koniecznie. B H P ważna rzecz.
Zapraszamy.
Aha, czyli Panie Kamilu, tu są produkowane nawozy dolistne marki foliQ. E, bańki, paniczki na paletach.
Tak, obecnie, tak, obecnie znajdujemy się w magazynie surowcowym. Zakład znajduje się za tą ścianą. Tu chciałbym również zwrócić uwagę na walory dodatnie tego bliskości tego magazynu surowcowego. Tu przetrzymujemy surowce do produkcji, komponenty, jak również puste opakowania, nakrętki. Dzięki tej bliskości zaledwie jednej ściany między zakładem produkcyjnym a tym magazynem bardzo dobrze możemy kontrolować temperaturę przechowywania surowców, wilgotność. Zwróćcie Państwo uwagę, że nie musimy ich przewozić z zewnątrz, czyli nie zagrażają nam żadnego rodzaju czynniki atmosferyczne, nasłonecznienie, woda. Także bardzo często kontrola jakości, technolog produkcji przychodzą właśnie sobie tutaj kontrolować, jak przechowywane są surowce i komponenty, które używamy do produkcji nawozów płynnych, jak i zawiesinowych.
I tam są produkowane.
Tam są produkowane.
Pokaże mi pan?
Oczywiście, zapraszam serdecznie.
Super. Czyli tu jest serce zakładu.
Tak, to jest główna produkcja. Stąd wyjeżdżają gotowe produkty do naszych klientów. Dominik Rodziński, główny technolog produkcji. Cześć Dominik.
Cześć, cześć.
Oprowadź nas.
Jesteśmy na instalacji produkcyjnej. Wydajność tej instalacji to jest pięć milionów litrów na rok. To co jest tutaj najważniejsze? Może podejdźmy od razu tam do, do przodu.
Co tam się znajduje?
Słucham?
Co tam się znajduje?
Y, to, to są trzy reaktory, czyli znaczy to jest serce zakładu, to są trzy reaktory, dwa o pojemności pięć metrów sześciennych każdy oraz jeden o pojemności trzy metry sześcienne.
Mhm, jeden, dwa, trzy.
Bo, tak, tak. Możemy tu produkować trzynaście tysięcy litrów nawozów dolistnych na zmianę, czyli ogólnie możemy robić pięć milionów litrów, tak jak powiedziałem wcześniej, na rok. Produkujemy tutaj nawozy zawiesinowe oraz nawozy płynne.
Robimy to około trzydziestu różnego typu nawozów.
Jasne.
Teraz, teraz kolejną ważną rzeczą, która tu jest, jest stacja osmozy.
Aha.
Tam ten zbiornik biały, co to, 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 to widać, to jest stacja osmozy, gdzie produkujemy wodę pod nasze nawozy, ponieważ wodę bierzemy z, z instalacji wodociągowej z Aleksandrowa Kujawskiego. Ta woda zawiera jakieś ilości magnezu, wapnia, żelaza. Za pomocą stacji osmozy usuwamy te jony i dajemy wodę prawie zdemineralizowaną tutaj już do produkcji. Kolejną ważną rzeczą, która tu jest na instalacji, są tam takie dwa młyny.
Mhm, to się może przeciśniemy tutaj gdzieś boczkiem, boczkiem.
O, tutaj mamy dwa młyny. Te młyny służą nam do, do produkcji zawiesin. Musimy zmienić produkt na, na, na taką e, drobinkę, ażeby spokojnie mogła przejść przez dyszę opryskiwacza. Czyli to jest mini, maksymalnie dwadzieścia mikronów. To właśnie robimy na, na pomocą tutaj tych dwóch e, młynów. Akurat ten jeden jest akurat jest e, w regeneracji, tak, tak, w regeneracji, ale mamy drugi, który, który pracuje.
Jeden chyba.
I po tym młynie produkt jest bardzo zhomogenizowany i jest wysyłany tutaj do tych czterech zbiorników odstojnikowych, tamtych mniejszych, gdzie musi odleżakować około dzień, półtora, ażeby usunąć jeszcze resztkę gazów. I stamtąd produkt jest wysyłany do maszyny konfekcyjnej, którą mamy, która znajduje się tutaj. Ta maszyna konfekcyjna może nam yy, konfekcjonować butelki jednolitrowe, kanistry pięć, dziesięć, dwadzieścia litrów oraz wiadra pięć, dziesięć litrów.
I tu już jedzie linią, linią.
To, to,
Dominiku, czy mówiłeś coś o ciepłym procesie produkcji? Jak wykorzystywane jest ciepło w reaktorach? Może dwa zdania o tym.
yy, dobrze, dobrze. To jeszcze, jeszcze na temat reaktorów. Każdy reaktor jest podgrzewany za pomocą yy, wody do temperatury maksymalnie sześćdziesiąt stopni Celsjusza, po to, żeby usprawnić proces rozpuszczania się komponentów w reaktorze oraz żeby też reakcje, które tam teraz zachodzą, zachodziły po prostu szybciej i proces był, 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 był bardziej wydajny.
Pracujemy na nowych maszynach. One mają niespełna rok. Wszystko, co tutaj widzimy, zostało stworzone od podstaw, od nowości, ze starego zakładu produkcyjnego, ponieważ foliQ oczywiście miał swój, swój początek przedtem, natomiast nie zostało ze starego zakładu przeniesione nic.
Mhm.
Wszystkie maszyny, wszystkie urządzenia są całkowicie nowe, także myślę, że jest to również ważny aspekt.
Jasne. No pamiętam, byłam rok temu przy otwarciu, teraz, teraz już mogę zobaczyć, jak to wygląda
Dokładnie.
Tak jest, pranie.
na żywym organizmie, w praniu dokładnie. <laughs>
E, bardzo ważny aspekt, który chciałbym tu jeszcze może e, poruszyć, to system I M L, który stosujemy na naszych opakowaniach.
Mhm.
Jest to system, który polega na tym, że nie naklejamy etykiet, tylko są one wtopione już na etapie produkcji opakowania.
Wtopiona etykieta.
E, dzięki temu klienci Otrzymują produkt, który bardzo mocno doceniają w kontekście takiej jakości.
Mhm.
My nie mamy możliwości zerwania tej etykiety, naklejenia nowej, odświeżenia, tylko jeżeli produkt się przeterminuje, coś się z nim stanie, to jesteśmy zmuszeni wymienić całe opakowanie.
Tak, ta etykieta zostaje na stałe, to się nic nie da zrobić, nie da się.
Także klienci to doceniają.
I dalej produkt napełniany, pakowany na palety, tak?
Tak, na pewno. Zakręc, zakręcany, tak.
Tam są automatycznie e, nalewane, zakręcane, trafiają taśmociągiem do układania na paletę i tu operator
Mhm.
paletyzuje.
Tak jest, tak, tak.
Następnie te palety trafiają na owijarkę, są streczowane, zabezpieczane i wyjeżdżają z tego, stąd do magazynu logistycznego, skąd trafiają do naszych klientów.
Mhm. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również, dziękuję bardzo.
Dzięki, Dominik.
Dzięki, nie ma sprawy.
Dziękujemy. A teraz przejdziemy do laboratorium chemicznego, miejsca, w którym sprawdzamy przede wszystkim kontrolę jakości, ale również, tak, ale również tworzymy nowe produkty, e, świadczymy serwisy dla naszych klientów.
Czyli jakość.
W tym miejscu możemy się już rozebrać, jest tu ciepło, także
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry.
Czyli jakość, czyli laboratorium, czyli analizy chemiczne. Proszę powiedzieć, co tutaj Państwo wykonują.
W firmie Agri jakość produktu zawsze stawiana jest na pierwszym miejscu. To właśnie dlatego kontrola jakości jest tak ważnym elementem w procesie produkcji naszych nawozów dolistnych z linii foliQ. Każda partia, zanim trafi do klienta, musi przejść szereg rygorystycznych testów, które muszą być zgodne nie tylko z wymaganiami prawnymi, ale także naszymi wewnętrznymi, które są jeszcze bardziej wymagające. Laboratorium foliQ wyposażone jest w bardzo specjalistyczny, wysokiej jakości sprzęt analityczny, który pozwala na precyzyjne i wiarygodne badania, a także y, czuwa nad tym wszystkim zespół doświadczonych i wykwalifikowanych specjalistów, który każdego dnia dba o to, aby każdy produkt był powtarzalny, skuteczny i bezpieczny dla roślin.
A jak często są sprawdzane partie nawozów?
Sprawdzana jest każda partia produktu, który wyprodukujemy.
Jest to ważne, prawda, ponieważ mamy wtedy pewność, że każda, nawet nieduża partia produkcyjna trafiająca do klienta spełnia wszystkie właściwości i normy zgodne z etykietą.
Tak, dokładnie.
Czyli sprawdzanie jakości na bardzo wielu etapach produkcji.
Tak, na bardzo małych wolumenach ilościowych.
Mhm.
Dzięki temu mamy świadomość i pewność tego, że nawet jeśli produkujemy jakąś mniejszą partię, jest ona oczywiście również sprawdzona.
To w takim razie, co jeszcze oprócz jakości sprawdzane jest tu w laboratorium?
Tak, kontrola jakości to nadrzędny cel tego miejsca, natomiast w tym laboratorium również prowadzimy inne działalności. Chodźmy do koleżanki Agnieszki, która opowie nam właśnie o tych zadaniach laboratorium.
Dzień dobry. Tak jak Kamil wspominał, nasze laboratorium przede wszystkim zajmuje się kontrolą jakości, ale oczywiście mamy tutaj wiele innych ważnych działań. To jest to miejsce, w którym powstają pierwsze formulacje naszych całkowicie nowych produktów, które później zasilą nasze portfolio. Tutaj testujemy ich stabilność, sprawdzamy kompatybilność ze środkami ochrony roślin, ale również sprawdzamy efektywność ich działania. I właśnie takie podejście...
O, dzięki, Krystian.
Dziękuję.
Trafiła próbka, tak?
Tak, trafiła próbka, przekażę koleżance do analizy od razu.
Do, do sprawdzenia.
I wracając właśnie do tych naszych działań, które tutaj podejmujemy, to właśnie dzięki nim jesteśmy w stanie oferować tak dobrej jakości produkty, nie tylko te produkowane już na dole, ale również jesteśmy w stanie tworzyć całkowicie nowe, innowacyjne rozwiązania dla naszych klientów.
Czyli tu pracujecie również nad zupełnie nowymi produktami, e, nowymi nawozami, które gdzieś tam później być może wzbogacą portfolio.
Dokładnie. Takie analizy oczywiście trwają dosyć długi czas.
Mhm.
Musimy mieć pewność, że produkt jest stabilny i że będzie spełniał w pełni swoje wszystkie funkcje, które zakładamy na początku tworzenia.
No dobrze, ale jak już jest ustabilizowany taki produkt, co, co się z nim później dzieje, zanim on trafi w ręce rolników?
Następnie trafia do naszego zespołu e, wsparcia i rozwoju, który testuje produkty na polu, testuje produkty również na mniejszych próbkach, ale również jesteśmy wyposażeni w komorę fitotronową, gdzie zakładamy różnego rodzaju doświadczenia. Nie musimy czekać na warunki panujące na zewnątrz, tylko możemy w komorze odzwierciedlić sobie panujący klimat i sprawdzamy o różnej porze roku działanie naszych nawozów.
Super. Czy zobaczymy komorę? Macie tutaj ją na miejscu?
Tak, oczywiście. Przejdziemy i zobaczymy komorę.
Ja jeszcze może dodam, że komorę wykorzystujemy też w innych celach. Możemy sprawdzać zawartość mikro, makroelementów w tkance roślinnej już po zastosowaniu produktów i też już od zeszłego roku prowadzimy takie serwisy dla naszych klientów, gdzie możemy bezpośrednio z pola pobrać próbkę czy to tkanki zielonej, czy to ziarna i określić, ile dokładnie mikro, makroelementów znajdowało się w tym, w tym preparacie, który dostaniemy.
Mhm.
I właśnie dzięki temu możemy takie szyte na miarę doradztwo i spersonalizować, tak właśnie, możemy dopasować konkretny typ produktu, jaki należy zastosować u konkretnego klienta, właśnie po tych testach u, je, u niego bezpośrednio na polu.
Dopasować. Mhm. Czyli myślę, że to jest taki trochę krok dalej w doradztwie z takim standardowym, znanym u przeciętnych firm.
Dokładnie.
Staramy się po prostu bardzo mocno bazować na tej jakości produktu, nad nowoczesnością, nad tym wsadem, wkładem, który znajduje się w produkcie.
Mhm.
Myślę, że jest to ważne i klienci to bardzo doceniają.
No dobrze, co nam jeszcze zostało? Do zobaczenia.
Zapraszam właśnie do tej komory fitotronowej. Zobaczymy, jak założone są doświadczenia.
Super.
Ona znajduje się tutaj po lewej stronie. Zapraszam.
To jest właśnie miejsce, w którym prowadzimy doświadczenia na żywym organizmie, czyli na roślinach. Tutaj właśnie mamy założone takie doświadczenie, gdzie będziemy testować wpływ niedoborów poszczególnych mikroelementów oraz to, jak nasze nawozy będą niwelowały ten negatywny efekt.
Mhm. Są poszczególne mikroelementy.
Dokładnie.
To również dział nasienny prowadzi doświadczenia pod względem siły kiełkowania, zakłada doświadczenia, ponieważ bardzo ważnym aspektem jest, że ta komora fitotronowa znajduje Tak, ale tu na przykład możemy zobaczyć właśnie jak, jak na monitorze mamy zaprogramowane wszystkie parametry, ale bardzo ważnym też aspektem jest, że komora fitotronowa znajduje się pomiędzy dwoma laboratoriami, laboratorium chemicznym i nasiennym.
Kontrolowane warunki są, tak? Między nasiennym.
Te laboratoria dosyć mocno ze sobą współgrają, tworzą taką synergię, współpracę, a po środku właśnie możemy prowadzić jednocześnie te doświadczenia przez cały rok.
Mhm. Jest taka pewna, tak, synergia pomiędzy dwoma jednostkami.
Chciałbym jeszcze pokazać Pani jedno fajne miejsce, w którym nasze centrum dowodzenia.
Pewnie. Mhm. Co to będzie?
A teraz zapraszam do naszego centrum dowodzenia, pomieszczenia, w którym spotykamy się z wieloma obszarami firmy. W dniu dzisiejszym odwiedziła nas koleżanka Kamila z działu marketingu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kamila, nad czym teraz pracujecie tutaj w grupie? Opowiedz.
Komunikacja, a więc bieżące badania i doświadczenia, nad którymi pracują nasze koleżanki z laboratorium, ale też rozwój linii produkcyjnej, wreszcie technologia Nexis, nasza nowoczesna technologia, o której rolnicy już wkrótce dowiedzą się dużo więcej, i w końcu portfolio produktowe, nad którym pracujemy, które wciąż poszerzamy o nowości, a które opracowujemy w katalogi, ulotki czy też foldery, w które wyposażymy z kolei naszych doradców terenowych, jako że doradztwo jest dla nas niezwykle, niezwykle ważne.
Czyli produkt to jedno, potrzebuje też ten produkt pewnej otoczki. I ty, wy to tworzycie.
Te narzędzia, w które my wyposażamy doradców, a więc katalogi, ulotki, one są wszystkie dostępne na naszych stronach internetowych. Tam też rolnicy znajdą rekomendacje, tam mamy strefę blogową z poradami. Zatem zapraszamy na naszą stronę agri kropka p l, rolnik wie kropka p l i na naszą nową stronę w w w kropka foliq kropka p l.
To jak zobaczymy sklep?
Tak, oczywiście, ale jeszcze przed sklepem zapraszam do naszego centrum logistycznego, abyście zobaczyli, jak nawóz finalny wyjeżdża i dociera do naszych klientów. Zapraszam.
Pewnie.
Teraz y, jesteśmy w magazynie logistycznym. Udajemy się do osoby, która odpowiada za przesyłki.
Wysyłki.
Tak, myślę, że powie nam coś więcej na temat pracy magazynu logistycznego.
Witam, dzień dobry.
Witam, dzień dobry, miło mi, cześć, cześć Kamil.
Cześć Damian. Jesteśmy po obejściu zakładu produkcyjnego foliQ, natomiast widzieliśmy, jak palety zostały przygotowane do transportu tu właśnie do Ciebie, do magazynu logistycznego. Powiedz nam coś więcej, co się teraz z tą paletą wydarzy, jak ona trafi na busa i do naszych klientów.
Tak jak właśnie wspomniałeś, przyjęliśmy przed chwilą świeżo wyprodukowany foliQ z magazynu folikowego.
Mhm.
Jest on jeszcze ciepły, gotowy do dalszej dystrybucji.
Mhm.
W tym momencie magazynierzy przyjmują go na półeczki za pomocą skanerów oraz systemu W M S. Jest to system, który pozwala kontrolować stany magazynowe, powierzchnię magazynową i oczywiście jak najszybszą wysyłkę zapewnić naszym klientom, żeby byli zadowoleni, no bo to jest dla nas kluczowe.
Kontrolować. Dużo teraz zamówień macie?
Jesteśmy teraz tak naprawdę w największym piku wysyłkowym. Mamy sezon, gdzie jest naprawdę ogrom roboty, ale staramy się wysyłać je naprawdę jak szybko się tylko da.
Jak długo czeka się na towar?
Od zamówienia do dostawy czterdzieści osiem godzin, maksymalnie siedemdziesiąt dwie.
Wow.
Także cały zespół logistyki podejrzewam, że pracuje na pełnych obrotach.
Pracuje pełną, pełne obroty.
Jedziemy na sto dwa procent, tak.
Na sto procent.
Powie, powiedz jeszcze, ile takich magazynów jak ten w firmie Agri się znajduje?
Mamy cztery magazyny. Tutaj serce firmy w Aleksandrowie, kolejny magazyn jest w Ołtarzewie, mamy jeszcze oddział w Pszennie i w Sędziszowie.
To na pewno też lokalizacyjnie rozmieszczone po całej Polsce umożliwia szybkie docie- szybsze docieranie do klientów, prawda?
Dokładnie tak. Każdy magazyn ma de facto jakiś swój, jakąś swoją część Polski pod wysyłkę.
I swoje zadanie do wykonania.
Dokładnie.
Super, także aby nasi klienci może nie czekali zbyt długo,
Tak, ładujmy, ładujmy,
Nie czekajmy,
pakujmy,
ładujmy.
działajemy.
niech jak najszybciej jedzie.
<laughs> Niech jedzie, niech
Działamy.
Sezon w pełni.
jedzie na pole. I co, panie Kamilu? Kolejna partia nawozów dolistnych jedzie już do klienta.
Opuszcza nasz zakład. Kolejny zadowolony klient, który zakupił, zastosuje i zobaczy efekt na swoim polu.
Na koniec podsumujmy. Taka praktyczna rada dla rolników. To może ja tak wykieruję, takie, wystosuję takie, taki apel do rolników. Słuchajcie, szukajcie producentów, którzy chętnie dzielą się informacjami. To, co dzisiaj zobaczyliśmy, dużo mi pokazało, jak produkuje się nawozy dolistne.
Be- produkcja bez tajemnic, prawda? Od...
Tak, widzieliśmy to od kuchni, jak to się dzieje i myślę, że to jest fajne, więc szukajcie takich, którzy nie wstydzą się pokazywać, którzy...
Szukajmy również produktów, które mają początek i koniec w jednym miejscu. Zwróćcie Państwo uwagę, że jak złapaliśmy to opakowanie na samym początku puste, po przejście poprzez komponenty, surowce, produkcję, laboratoria, komorę fitotronową, teraz produkt wyjeżdża, wszystko powstało w jednym miejscu, w jednym zakładzie, w jednym kompleksie produkcyjnym, tu w Aleksandrowie. To jest bardzo istotne. Także ta wiedza, skąd produkt docelowy pochodzi, gdzie ma początek, gdzie ma koniec.
Mhm. Panie Kamilu, ja serdecznie dziękuję. To był naprawdę dobry dzień. Także życzę sukcesów I do zobaczenia, ja myślę.
Jestem przekonany, że do zobaczenia, ponieważ każdego dnia stawiamy sobie coraz wyżej poprzeczkę. To nie są ostatnie projekty, to nie są ostatnie nowości, także na pewno będziemy w kontakcie.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.